Hej, dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o moim piątkowym dniu, bo niestety, ale nie należał on do najlepszych i zaczął się już od początku źle, bo ubrudziłam się pastą na koszulce i oczywiście zauważyłam to dopiero jak już jechałam do pracy, więc no cały dzień tak chodziłam mm, ubrudzona w tej koszulce. Tego dnia chciałam też iść na siłownię, ale już w ostatnich godzinach pracy zastanawiałam się, czy na nią iść, czy nie iść, bo no, dopadło mnie po prostu lenistwo. A już pod koniec pracy to poczułam takie bardzo duże zmęczenie i no, czułam, że zaraz zasnę w tej pracy, pomimo że tak naprawdę się wyspałam i czułam się dobrze przez cały czas. Więc stwierdziłam, okej, dobra, to sobie daruję tą siłownię, położę się po południu na godzinkę i zrobię sobie po prostu wieczorem trening. Ale oczywiście, jak się przesiadałam na tramwaj, okazało się, że mm, coś się tam popsuło i nie jechał właśnie w tą stronę, w którą zawsze jedzie, więc wsiadłam w inny tramwaj. Nie popatrzyłam, mm, w którą stronę on jedzie i pojechałam za daleko, ale jak sprawdzałam na dojazdy, jak mogę właśnie wrócić do, do domu, to musiałabym się też przesiadać i teoretycznie jechałabym naokoło, więc stwierdziłam, że pójdę na pieszo, więc miałam minimum półgodzinny spacer, więc przy okazji właśnie trochę tego ruchu zażyłam. I dlaczego Wam właśnie opowiadam o tym dniu? Bo nie zawsze mamy wpływ na to, co się dzieje, jak się zacznie właśnie nasz dzień, ale mamy wpływ na to, jak zakończymy go. Czy poddamy się właśnie tym emocjom i będziemy jeszcze bardziej się wkurzać, dołować i sprawiać, że ten dzień będzie jeszcze gorszy, czy z-, będziemy starali się znaleźć pozytywną rzecz, jaka była, lub sami mm, zrobimy taką rzecz. Ja na przykład mm, znalazłam właśnie pozytywną rzecz, czyli że zrobiłam ten spacer. I bardzo się cieszę, bo dawno nie, nie miałam takiego mm, dłuższego spaceru, e, bo ostatnio byłam bardziej zajęta. E, okej, zawsze lepiej jest zrobić ten spacer, gdy sami z siebie chcemy go zrobić, mm, niż gdy jesteśmy do tego zmuszeni, ale i tak się cieszę, że właśnie mm, miałam ten dodatkowy ruch. I sama sobie też sprawiałam przyjemność, bo kupiłam sobie też mm, aloes do picia i sałatkę z burakiem w żabce. Oczywiście w pierwszej chwili pomyślałam sobie, że chcę pójść do McDonalda, żeby sobie poprawić humor, więc tutaj odezwały się moje stare mechanizmy, stare przyzwyczajenia.
gdzie właśnie mm, złe emocje zajadałam. Ale później się zastanawiałam, czy ja naprawdę chcę zjeść tego burgera, czy yy, po prostu to jest chwilowa taka zachcianka. I oczywiście się okazało, że, że jest chwilowa i w sumie mm, mam ochotę na coś bardziej zdrowego, dlatego właśnie kupiłam sobie tą sałatkę. I to też właśnie dzięki temu, że mam mm, lepszą relację ze, ze sobą i też z jedzeniem. Tak więc podsumowując, pamiętajcie, że to od nas zależy, czy, czy nasz zły dzień stanie się jeszcze gorszy, czy będziemy starali się go troszeczkę polepszyć.